Umiłowani w Chrystusie Panu, drogie siostry, drodzy bracia, droga rodzino pogrążona w smutku i w żałobie po śmierci świętej pamięci Zbigniewa Maszewskiego. Śmierć świętej pamięci Zbigniewa napełniła smutkiem. Można powiedzieć, że wszystkie sfery, wszystkie dziedziny, wszelkie stany naszego miasta i ziemi bocheńskiej nie tylko, napełniły smutkiem. Widzimy ten smutek, który wynika z utraty kogoś bardzo bliskiego, kogoś bardzo żywotnego. I kiedy myślimy w perspektywach ludzkich o żałobie, o, o tym przemijaniu, o tym odchodzeniu, gdybyśmy popatrzyli w tych tylko kategoriach, to ten smutek byłby bezbrzeżny, przenikałby nasze serce poczuciem zniechęcenia, zwątpienia, nawet beznadziejności. Ale przeżywamy najważniejszy, najdonioślejszy, najistotniejszy z punktu widzenia życia chrześcijańskiego okres liturgiczny. To okres Wielkiej Nocy, owo przejście z ciemności do światła, światła zmartwychwstałego Pana. I słyszeliśmy w tej perykopie z Ewangelii Łukasza o tym, że poznali Go przy łamaniu chleba. To najgłębsze, najpełniejsze poznanie. Bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. To jest ciało moje, to jest krew moja wydana za was, wylana krew za życie świata. I oto ta ofiara dokonuje się w Eucharystii. Ta ofiara dla świętej pamięci Zbigniewa była zawsze tą okazją, aby bardzo blisko, bardzo dotykalnie, bardzo z wielkim zaangażowaniem uczestniczyć w tym misterium sprawowania Eucharystii, nie tylko wszakże u progu każdego tygodnia. A oto ja jestem z wami, mówi Chrystus Wielki Czwartek, po wszystkie dni aż do skończenia świata. Oto ja jestem z wami na drogach waszego życia, na drogach waszego urzeczywistniania chrześcijańskiego powołania. Jeśli mielibyśmy jakoś syntetycznie, jakoś holistycznie ująć bogactwo życia świętej pamięci Zbigniewa, to myślę, że słowo dynamizm i żywotność, one najlepiej chyba odzwierciedlają jego życie we wszystkich wymiarach. W tym wymiarze dynamizmu biologicznego, dynamizmu radości życia, uprawiania sportów, zachęcania do sportowej rywalizacji, nawet do morsowania, a więc postawa, która ukazuje ową, ową sprawność ludzkiej fizyczności, biologizmu.
Z drugiej strony odnajdujemy z kolei wyższe jeszcze wymiary tej żywotności duchowej. Ta żywotność duchowa wyrażała się w wielkiej wrażliwości, wielkiej empatii serca, wielkim zatroskaniu i otwartości serca na najbliższe osoby w swojej rodzinie. Ale to, ten horyzont jego serca był poszerzony o owo zatroskanie i ową życzliwość, serdeczność, uśmiech, którym obdarowywał całe środowisko, w którym żył, swoim entuzjazmem życia. Owym, można powiedzieć, elan vital bergsonowskim. Owa dynamika życia, tak bardzo ważnego w naszym środowisku bocheńskim. I ten trzeci wymiar, jeszcze najgłębszy, wymiar duchowy, jego zaangażowanie, zaangażowanie w trosce o drugiego człowieka. Przez kilkanaście lat jego bezinteresowna postawa służby, troska o tych, którzy się gorzej nieco mają, troska w ramach parafialnej bocheńskiej Caritas w Bazylice Bocheńskiej. Wdzięczni jesteśmy Bogu, my wszyscy mieszkańcy tego miasta, mieszkańcy bocheńskiej Bazyliki, tej parafii, w której spotykamy się dzisiaj w czasie tej uroczystości pożegnania świętej pamięci Zbigniewa. Za wszelkie dobro. Skłonni jesteśmy w naszym życiu koncentrować się na, na nakazach, zakazach. Sami wychowani jesteśmy w kulturze pewnego poczucia winy. Natomiast myślę, że kiedy dzisiaj dziękujemy Bogu za dar życia świętej pamięci Zbigniewa, uświadamiamy sobie ogrom, dosłownie ogrom wszelkiego dobra, które trudno wyrazić w tej warstwie słownej, werbalnej. Dobra, które wzbogacało, bo, bo działanie na rzecz dobra w różnych aspektach, w różnych stanach, czy dotyczy to dzieci, młodzieży, dorosłych, starszych, czy ludzi, którzy znaleźli się w jakimś stopniu w pewnym życiowym zakręcie, wirażu życiowym, świadczy najlepiej o owej humanistycznej, tej duchowej dojrzałości, dojrzałej wrażliwości, która każe nie zatrzymywać tego światła niejako pod korcem, jak mówi Ewangelia. Ale chodzi o to, aby to światło świeciło i to światło, jak mówił ktoś, wzbogacało ta jego obecność, tą, tutaj nasze miasto, że był ikoną, można powiedzieć, w tym najpozytywniejszym rozumieniu naszej bocheńskości. Ikoną tej obecności, która, której utrata powoduje, że przeżywamy smutek. Umarli są nauczycielami żyjących. Wydaje się, jest to dla nas żyjących zachęta, abyśmy wspominając z optymizmem, nadzieją, zapałem świętej, pamię- świętej pamięci Zbigniewa, abyśmy również pragnęli angażować się W poszerzanie dobra, w obdarowywanie, poszerzanie horyzontu serca naszych braci i siostr, abyśmy nie byli tylko widzami, ale uczestnikami. Ta kategoria zaangażowania, ona zresztą płynie z misterium zmartwychwstałego Pana. Wystarczyła jedna kropla przenajświętszej krwi Chrystusowej, aby zbawić cały świat. Ale Chrystus do końca nas umiłował. Z Jego przebitego serca na krzyżu wypłynęły sakramenty krew i woda, znaki miłosierdzia chrześcijańskiego. Dla każdego z nas tutaj obecnych, dla świętej pamięci Zbigniewa, dla naszych rodzin, dla naszej ojczyzny, dla naszego miasta i dla całego świata. Jezu, ufam Tobie. To doświadczenie uroczystości, którą przeżywaliśmy kilka dni temu i można powiedzieć, że przeżywamy oktawę uroczystości ku czci Bożego Miłosierdzia. Ta duchowość świętej pamięci Zbigniewa jest zachęcająca dla nas. My często poszukujemy wzorów greckich czy innych, kiedy mówiliśmy o postawie Platona. Dojrzały, pełny, pełna osobowość Greka, Ateńczyka, kogoś, kto wszystkie wymiary życia realizował. Ale my w tej perspektywie chrześcijańskiej patrzymy na życie świętej pamięci Zbigniewa. Imponujące zaangażowanie, wiele wymiarów i aspektów życia. Trudno byłoby tutaj akurat je wspomnieć właśnie przy okazji kazania, ale patrzymy na tę, na tę tajemnicę Jego przejścia. Patrzymy przez pryzmat zmartwychwstałego Pana. Pokój wam, nie lękajcie się. Ja zwyciężyłem grzech, pokonałem śmierć. Ześlę wam Ducha Świętego, ześlę wam Pocieszyciela, Parakleta, który was wszystkiego nauczy, doprowadzi was do pełni prawdy. Paraklet, Pocieszyciel, napełni wasze serca prawdziwą radością. Uczniowie szli do Emaus, szli pozbawieni optymizmu, nadziei. Powracali po trosze do swoich spraw, na nowo powracali do bycia rybakami. Można powiedzieć, a myśmy się spodziewali w dłuższym opisie ewangelicznym, a więc nie napełnili się nadzieją, która płynęła ze zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. My, drodzy bracia i siostry, celebrując dzisiaj tę uroczystość pogrzebową, uświadamiamy sobie, że tylko ta nadzieja zmartwychwstałego Pana jest właściwą optyką, właściwą perspektywą postrzegania całego świata, świata naszego zatroskania, gdy nasze życiowe energie wypalają się w codziennym trudzie, gdzie cieszymy się z różnego rodzaju osiągnięć, uświadamiamy sobie, że wrażliwością serca, miłością serca postępujemy ku przyszłości spotkania z Chrystusem idącym na końcu czasu, że wszyscy kiedyś będziemy sądzeni z miłości, w której tak wytrwale wydoskonalał się świętej pamięci Zbigniew. Przychodzimy do Chrystusa zmartwychwstałego.
I chcemy każdej Eucharystii. Tu za chwilę również dokona się cud, który dokonał się Emaus. Bierzcie, jedzcie, bierzcie i pijcie. Nasze życie chrześcijańskie, kształtujące się na kształt daru, Eucharistein, dziękować. Dziękujemy Bogu za dar życia świętej pamięci Zbigniewa. Ale Eucharystia niesie również zadanie, niesie w sobie dar i jest darem. I ta, zawiera w sobie, mieści, kryje w sobie tajemnicę. Dlatego wychodzimy symbolicznie w uroczystość Bożego Ciała poza bramy, poza mury świątyń. Zmartwychwstały Chrystus chce być tylko, nie tylko obecny od święta w naszym życiu. Zmartwychwstały Chrystus chce być obecny w każdym dniu naszego życia. Zmartwychwstały Pan nie ukazuje się wszystkim. Ukazuje się tym, którzy są gotowi, aby Go przyjąć. Przyjmijmy Go, drodzy bracia i siostry, zmartwychwstałego Pana, który dzisiaj do każdego z nas z wysokości krzyża zwraca się tym spojrzeniem pełnym miłosierdzia, ale też zwraca się do nas poprzez tajemnicę pustego grobu. Zwyciężyłem grzech, pokonałem śmierć. I On daje nam udział w owocach swojego zmartwychwstania, w owocach swojego zwycięstwa. Jest nam smutno, że tracimy świętej pamięci Zbigniewa, ale jego testimonium, świadectwo życia, te wartości, które były dla niego bardzo cenne, które, dla których poświęcał swoje życie, pragniemy te wartości również w swoim życiu odnaleźć jako te, które nadają sens każdemu naszemu wysiłkowi, każdemu naszemu staraniu, każdemu naszemu zaangażowaniu i wypalaniu się poprzez tę miłość, która otwiera. Niech ta święta Eucharystia mocy Bożego Miłosierdzia niech otwiera świętej pamięci Zbigniewa na to pełne zjednoczenie z Chrystusem wieczności, a nas niech budzi z duchowego marazmu, abyśmy, tak jak ci uczniowie idący do Emaus, abyśmy poznawali, abyśmy poznali. W języku biblijnym słowo poznawać nie oznacza tyle, co w wymiarze współczesnej informatyki czy zwykłej ciekawości życiowej w wymiarze noetycznym. Poznawać to znaczy doświadczać, to znaczy kosztować, to znaczy zanurzać się w tej rzeczywistości, zakotwiczać się w rzeczywistości zmartwychwstałego Pana. Niech to poznanie uczniów idących do Emaus będzie dla nas poznaniem, doświadczaniem bliskości zmartwychwstałego Pana i Jego Matki, Matki Miłosierdzia, Mater Misericordiae, Matki, która ukazuje nam błogosławiony owoc swojej miłości zmartwychwstałego Pana, jako matka naszych kościołów domowych, jako matka naszych serc zranionych odejściem świętej pamięci Zbigniewa do wieczności. Niech ta tajemnica Syna i matki. Tajemnica tych dwóch serc stanie się także tajemnicą naszych serc, dzisiaj trwających w solidarnej modlitwie dziękczynnej i za duszę świętej pamięci Zbigniewa. Niech Pan dla niego będzie wieczną nagrodą, a dla nas umocnienie w tej wędrówce wiary naszego życia chrześcijańskiego. Amen.